Cześć, cześć, czołem, kluski z rosołem. Słuchajcie, kochani, dzisiaj szybko, krótko i tak zwięźlej na temat, może w ten sposób powiem. Omówimy sobie dzisiaj kilka połączeń kart, które mogą Wam się przydawać bardzo często przy rozprawach sądowych, przy kwestiach prawnych, przy rozwodach, nierozwodach i tak dalej, i tak dalej. No nie oszukujmy się, ogólnie rzecz ujmując, temat nigdy nie wyjdzie z mody. Dużo osób, z tego co wiemy, ma problemy dotyczące właśnie odczytywania tego typu zagadnień, jeżeli chodzi o sądy, jeżeli chodzi o kwestie prawne, jeżeli chodzi o kwestie rozwodowe, papiery rozwodowe i tak dalej, i tak dalej. Jednej karty mi brakuje na stole, sekunda, a nawet nie jednej, tylko kilku, więc ja sobie tylko szybko znajdę karty, które mi są jakkolwiek potrzebne do wyjaśnienia tego wszystkiego. Oczywiście, jak zwykle na samym końcu, jak szukasz, to zawsze jest na samym końcu. Dobra. Pamiętajcie oczywiście o tym, że wszystkie filmiki, które ja nagrywam i wszystkie połączenia kart, które Wam podaję, są zazwyczaj moimi własnymi wypracowanymi, są moimi własnymi wypracowanymi skojarzeniami. Możecie mieć inne. Poza tym pamiętajcie, że część, którą Wam tutaj pokazuję, to jest tylko i wyłącznie skrawek góry lodowej połączeń kart, które jako tako mogą funkcjonować w systemie kart Lenormand. Dlatego bardzo bym prosił o to, żebyście pamiętali, żebyście sami sobie jednak... Jezus, jakie to jest ukurzone. No, trzeba ten mikrofon wytrzeć. Żebyście jednocześnie pamiętali o tym, że najważniejsze jest to, żebyście sobie sami tworzyli różnego rodzaju połączenia, żebyście sobie sami, że się tak wyrażę, programowali karty i się z nimi dogadywali. Nie jest to skomplikowane, wystarczy sobie zrobić jakiś tam system skojarzeń, które później będziemy po prostu najzwyczajniej w świecie rozwijać i najzwyczajniej w świecie będziemy sobie go dalej kształtowali, tak? Także ogólnie rzecz ujmując, wszelkiego rodzaju aspekty związane z połączeniami kart, które ja Wam tutaj prezentuję, są tylko i wyłącznie częścią, bardzo małą częścią połączeń kart, które ja sobie wypracowałem, tak? I uwierzcie mi, notatek na ten temat to ja mam multum. Niemniej te filmiki mają Was zachęcić do własnych skojarzeń, do własnego rozpracowywania tych symboli i do własnego rozpracowywania skojarzeń dotyczących po prostu najzwyczajniej w świecie tych symboli, które mogą nam później w kartach ułatwiać interpretowanie niektórych wątków i niektórych rzeczy. Dlatego też dzisiaj koncentrujemy się na kwestiach prawnych. Dla mnie kartą prawa, kartą wymiaru sprawiedliwości, kartą tego typu urzędów i tak dalej, i tak dalej, zawsze były i zawsze będą rózgi. Rózgi są kartą, która pokazuje bardzo wiele, bardzo wiele rzeczy. Są jedną z najbardziej złożonych kart, przynajmniej moim zdaniem. Mają niesamowicie duży zakres informacji, które próbują nam, że się tak wyrażę, w rozkładzie przekazać i właśnie za pomocą połączeń tych kart z wieloma, wieloma, wieloma różnymi innymi możemy dopatrywać się różnego rodzaju ciekawych skojarzeń właśnie, które mogą nam w wątkach dotyczących życia zawodowego, że się tak wyrażę, zawodowego, prawnego, kwestii prawnych, mogą nam bardzo wiele tej informacji najzwyczajniej w świecie sprzedawać. I teraz tak.
Rózgi same w sobie są kartą wymiaru prawa, tak? Niech wam się kojarzą z tym młoteczkiem, którego używają sędziowie do ogłoszenia werdyktu, ogłoszenia wyniku, ogłoszenia tego, co zostało orzeczone, tak? Na tej zasadzie wymiaru sprawiedliwości, czy też po prostu kary, uniewinnienia i tak dalej. Werdyktu po prostu wyniku danej sprawy, danej rozprawy. I teraz tak. Rózgi są kartą bardzo wielu rzeczy. Są kartą odpowiadającą za rytmikę, za muzykę w wielu przypadkach, za manufakturę, za rękodzieło, za gotowanie, za sprzątanie, niesprzątanie, podpisywanie różnego rodzaju aspektów, aczkolwiek to są inne połączenia kart, o których może kiedyś powiem, może nie. Natomiast na ten moment skoncentrujemy się na tej karcie jako wymiarze sprawiedliwości, jako prawa, wymiarze prawa i tak dalej, i tak dalej, w tych aspektach, tak? <laughs> Tak to może po prostu skwituję. I teraz tak. Najważniejszym połączeniem tej karty pod tym kątem, w tym aspekcie jest oczywiście rózgi i wieża. Rózgi i wieża to jest połączenie kart mówiące nam o wszelkiego rodzaju aspektach związanych z sprawami sądowymi, sprawami wszelkiej maści podpiętymi pod prokuraturę, pod adwokata i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli to połączenie kart wyskakuje wam gdziekolwiek w wielkiej tablicy czy w jakimkolwiek rozkładzie, możecie być pewni, że tutaj jest toczona jakaś sprawa, możecie być pewni, znaczy pewni jak pewni. Zależy jak wam po prostu karty podpowiadają, jak do was karty mówią, tak? Niemniej w moim systemie, tak jak ja pracuję, ja jestem pewien, że jeżeli tego typu połączenie kart mi gdzieś się tam rzuci w oczy w rozkładzie, bezpośrednie, niepośrednie połączenie kart, mamy wtedy do czynienia z jakąś sprawą natury oficjalnej, która po prostu najzwyczajniej w świecie się toczy w tym momencie. Bądź będzie się toczyć, bądź się toczyła, w zależności od tego, gdzie to leży w wielkiej tablicy, tak? Czy po prawo, czy po lewo. Od czego? Nieważne. I teraz tak. Rózgi z wieżą to są wszelkiego rodzaju areny sądowe, tak można byłoby to określić. Jak chcemy sobie zobaczyć zakład karny, więzienie i tak dalej, i tak dalej, no to mamy arenę sądową, no i mamy zamknięcie, tak? Zamknięcie w jakiejś instytucji związanej najzwyczajniej w świecie z wymiarem sprawiedliwości na zasadzie zamknięcia danego wątku, tak? Czyli mogą to być wszelkiego rodzaju zakłady zamknięte, poprawczaki, zakłady psychiatryczne, w których osoba jest skazana, że się tak wyrażę, na przebywanie w takim zakładzie, zakłady zamknięte wszelkiej maści i tak dalej, i tak dalej. To są tego typu informacje. Jeżeli dokoptujemy sobie do tego gdziekolwiek kartę domu, mamy wtedy po prostu areszt domowy, tak? Czyli piękną bransoletę na udzie, czy tam na goleni, tak to po prostu określmy. Sądy, zakłady zamknięte, areszt domowy. Proste, proste. Jak już mamy rozgraniczone miejsca, w których dany aspekt może się odbywać i rozgrywać, Dorzucamy sobie do tego osoby. W ten sposób mamy sędziego, czyli osoba, która w jakiś sposób wydaje wyroki, tak? Osoba decyzyjna, osoba, która ma prawo głosu, że się tak wyrażę, bez żadnego większego problemu, takie no, w naszym wymiarze sprawiedliwości jedno z ważniejszych, czyli szef na sali sądowej. Tak, jak do tego dokoptujemy sobie wieżę, no to tym bardziej nam to po prostu karty podkreślają. No i jeżeli mamy takie połączenie kart, wszelkiego rodzaju karty dookoła będą nam opowiadać o właśnie tej osobie. Jeżeli do karty rózg dokoptujemy sobie kartę psa, jakkolwiek to nie zabrzmi, przepraszam, może skojarzenie być rażące dla co po niektórych, natomiast dla mnie to jest policjant, dla mnie to jest osoba mundurowa. Ten policjant tutaj bardzo, bardzo często w ten sposób w kartach będzie nam wychodził, więc o tym sobie na pewno tutaj należy pamiętać. Ja sobie tutaj patrzę w notatki, czy ja o wszystkim na pewno powiedziałem tak, jak powinienem. Czyli tak raz jeszcze, mamy prawo jako takie. Ta karta mówi nam o wiele większej ilości rzeczy, aczkolwiek w tym wypadku pod tym kątem prawo. Wszelkiego rodzaju sale sądowe, prokuratury itd., itd. Zakłady zamknięte, areszt domowy, sędzia, osoba mundurowa, ewentualnie policjant. Karta lisa jest kartą bardzo ważną w tym zagadnieniu ze względu na to, że kartę lisa w ogóle z moimi kursantami sobie rozgryzamy bardzo mocno pod kątem stron tej karty, pod kątem tego, w jaki sposób analizujemy sobie tę kartę względem innych kart osobowych i tak dalej. Natomiast jeżeli lis wyjdzie nam pod psem, a koło niego będą gdzieś tam leżały rózgi, mamy wtedy do czynienia z osobą, która jest bardzo dobrym adwokatem, bardzo dobrym prawnikiem, wręcz cudownym, tak? Osobą, która bardzo fajnie wdeptuje, może to wam nawiąże skojarzenia, wdeptuje ten fałsz, te kłamstwo w podłogę, tak? Czyli po prostu z nim bardzo fajnie walczy. Więc pies z rózgami, policjant, osoba mundurowa, straż miejska i tak dalej, i tak dalej. Dokoptujemy sobie do tego, przepraszam, że mi się ręce trzęsą, za dużo kawy dzisiaj, próbowałem się jakkolwiek wybudzić. Karta lisa pod, świetny adwokat, świetny prawnik. Osoba, której naprawdę możemy bez żadnego większego problemu powierzyć naszą sprawę na sali sądowej. No chyba że te karty wyjdą nam po stronie przeciwnej, no to możemy mieć lekki problem z wygraniem takiej rozprawy ze względu na to, że adwokat osoby, z którą mamy do czynienia, naszej konkurencji, jest naprawdę osobą bardzo, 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 bardzo kompetentną. Także ogólnie rzecz ujmując, jest to połączenie kart w zależności od tego, czy stanie po naszej stronie, czy nie po naszej stronie. W wielkiej tablicy to zawsze widać. To mamy albo bardzo fajny sygnał do tego, że mamy możliwość bez problemu to wygrać, <laughs> albo trochę się trzeba będzie pogimnastykować, pomęczyć i pozastanawiać, tak? Pamiętajmy o tym, że karty będą pokazywały nam zazwyczaj najwyższy wymiar sprawiedliwości, czyli po prostu najzwyczajniej w świecie taki sąd ostateczny w kartach tarota, tak? Czyli jeżeli zawiniliście, no to możecie spodziewać się po prostu problemu, jeżeli nie, No to jesteście niewinni, no to możecie po prostu najzwyczajniej w świecie być spokojni, bo osoba o takich kartach, czyli prawnik, zazwyczaj wyjdzie ta osoba w kartach klasycznych dookoła tego połączenia kart, czy tam będzie jakiś król, czy tam jakaś damka, zawsze patrzymy się najlepiej na karty starsze od naszej, czyli albo trefle, albo piki. Piki są tutaj akurat najlepsze pod tym kątem i mamy właśnie takie połączenie kart, no to mamy do czynienia z osobą, która naprawdę będzie wobec nas bardzo dobrze kompetentna i na to sobie należy zwrócić uwagę. Kolejne takie połączenia, które w tym wypadku akurat chcę z Wami poruszyć, to są karty papierów rozwodowych, tak? Papierów rozwodowych i ogólnie rzecz ujmując dokumentów i papierów w kwestiach związanych przede wszystkim właśnie z tym prawem, z tego typu wątkami. Gdzie tutaj to było? Cyk. W ten sposób mamy akt małżeński bądź jakiś kontrakt, tak? No, akt małżeński na dobrą sprawę jest kontraktem pomiędzy dwojgiem ludzi, wyłączając z małżeństwa uczucia, to jest po prostu umowa pomiędzy dwojgiem ludzi, umowa cywilna. Natomiast tutaj mamy do czynienia z na przykład papierami rozwodowymi. Kiedy trumna nam stanie gdzieś mniej więcej pomiędzy bądź w okolicy właśnie listu i pierścionka, mogą to być papiery rozwodowe i może to być sygnał dotyczący tego, że jedna ze stron małżeństwa, czy tam jakiegoś stabilniejszego związku, no akurat małżeństwa, no bo nie bierze się rozwodu w momencie narzeczeństwa, czy tam po prostu jakiegoś związku nieformalnego. Natomiast, no tak jak mówię, to są karty papierów typowo rozwodowych. I takie karty w rozkładzie mogą nam delikatnie dawać do zrozumienia, że coś się tutaj będzie kroiło. Więc na tej zasadzie możemy sobie na to zwracać tutaj uwagę. Oczywiście takich połączeń kart o papierach rozwodowych, o sprawie rozwodowej, o podziale majątku, o zachowkach, niezachowkach, spadkach, niespadkach jest multum, multum więcej, tak? Natomiast nie wszystko będę tutaj z Wami opowiadać z dwóch powodów. Pierwsze, byłoby to nie fair w stosunku do moich byłych kursantów. I po drugie, no nie oszukujmy się, chciał, nie chciał, <laughs> pracujcie też sami, nie chcę wam dawać wszystkiego na złotej tacy, tak? Więc jeżeli będziecie sobie sami siedzieć i kombinować, to sobie wypracujecie swój własny system. A jak nie, to czekajcie na moją książkę bądź na jakieś kolejne projekty z mojej ręki, tak? Natomiast do tego jeszcze trochę, trochę czasu upłynie. Wracając, karta listu, jeszcze tutaj tak sobie poruszymy właśnie kwestie związane stricte z papierami, dowodami i tak dalej, i tak dalej. List może być wszelkiego rodzaju papierami dotyczącymi właśnie spraw sądowych, urzędowych, jakichkolwiek oficjalnych. Jednocześnie może być dowodami w sprawie, tak? Bo list to jest karta dowodu czarno na białym. Na liście, jak czytamy listy z urzędu, rzadko kiedy tam się pojawiają kolorki, bądź jest coś podkreślone, bądź jest coś po prostu pomalowane na tęczowo. To jest karta informacji czarnej na białej, czarno na białym, tak? Czyli po prostu konkret informacja, więc to jest karta, która może symbolizować dowody w sprawie. Jeżeli koło tego stanie lis, w zależności od tego też po której stronie stanie lis, bo lis w którąś stronę idzie, z której strony wychodzi, coś jest nad nim, coś jest pod nim. Natomiast, momencik, bo na tej talii chyba jest na odwrót, tak.
W tej kombinacji mamy do czynienia z tym, że lis na talii niebieskiej sowy, czyli na tej talii, która jest wzorowana na Das Spiel der Hoffnung, czyli na tej oryginalnej talii kart Lenormand, lis idzie w drugą stronę, tak? Więc tego typu informacje to są sfałszowane papiery. Tego typu informacje to są także sfałszowane papiery. Także to jest informacja dość ważna dla Was. Kolejną taką ważną informacją przy różnego rodzaju dokumentach dotyczących właśnie spraw sądowych, spraw urzędowych, również umowach pod kątem życia zawodowego, umowach dotyczących, nie wiem, kredytu i tak dalej, i tak dalej. Kiedy mamy kosę obok karty listu, to są haczyki w papierach, czyli czytamy drobne druczki, bądź dajemy jakiejś osobie obeznanej w temacie papierologii do przeczytania ten dokument, bo może być tam coś zawarte, zapisane w ten sposób, że my tego nie rozczytamy tak, jak powinniśmy, a mogą tam być, tak jak mówię, jakieś haczyki w umowie, jakieś niedociągnięcia gra półsłówkami i tak dalej, i tak dalej. Szkoda byłoby się na coś takiego naciąć. Więc ogólnie rzecz ujmując, haczyk w papierach. Ale o tym już chyba w jakimś filmiku mówiłem. Karta węża to jest karta paragrafu, tak? Chyba każdy wie, jak wygląda symbol paragrafu, to jest takie cyk, cyk. Czyli taki no wąż, tak, na tej zasadzie. Więc jeżeli mamy tego typu informacje w kartach, jakkolwiek by tego nie ułożył, mamy wtedy do czynienia z tym, że w papierach, w dokumentach, z którymi mamy do czynienia, jest po prostu coś niekoniecznie zgodnego z wyższą formą administracji, ewentualnie z obecnie panującymi ustawami. Na zasadzie, nie wiem, mamy umowę o pracę, w której na przykład pensja, którą chce nam wypłacać pracodawca, jest niższa niż najniższa krajowa i nie jest to w żaden sposób uargumentowane jakimiś dalszymi, że się tak wyrażę, możliwymi zarobkami, tak? Czyli będziemy po prostu w cudzysłowie rypani na pieniądze, tak? Aczkolwiek to nie musi być z tego tytułu, że pracodawca czy osoba, która te dokumenty sporządzała, chce nas oszukać. Ale to może być z tego też tytułu, że na przykład, nie wiem, osoba, która ma do czynienia, z którą mamy do czynienia i sporządzała właśnie dany papier, dany dokument, dajmy na to, niekoniecznie jest na bieżąco z obecnie panującymi ustawami, obecnie panującym prawem, tak? Dajmy na to, że coś zostało w Sejmie przegłosowane bardzo po cichu w nocy, no i nie mamy wszystkiego już na teraz tak, jak powinno być, że się tak wyrażę, w dokumentach, papierach. Także ogólnie rzecz ujmując, jeżeli mamy kosę przy liście, to to jest haczyk, który ma nas naciągnąć. Jeżeli mamy lisa koło listu, to na pewno jest to jakieś oszustwo w papierach. Jeżeli mamy węża przy karcie listu, mogą to być różnego rodzaju papiery, dokumenty, które jakby są nieaktualne względem swoich treści do panującego obecnie systemu, do panującego obecnie ustawy, czy tam po prostu kwestii odgórnie narzuconych, tak? To są takie poszczególne połączenia kart. Bardzo polecam się z nimi zapoznać, bardzo polecam sobie samemu rozpracowywać dalsze skojarzenia i dalej sobie, że się tak wyrażę, samemu kminić, co poszczególne karty mogą pokazać. Bardzo do tego przydają się znajomości stron kart Lenormand, Bardzo do tego przydają się właśnie znajomości tego, w którą stronę karta jest pozytywna, w którą negatywna, w którą stronę co idzie i w jaki sposób to na rozkład wpływa. Niemniej, tak jak mówię, każdy sobie to może wypracować samemu. Moi kursanci sądzę, że akurat wiedzą, w jaki sposób karta Lisa funkcjonuje w moim systemie, także myślę, że będzie im troszeczkę łatwiej, aczkolwiek ja zachęcam całą resztę do myślenia i kombinowania i wymyślania samemu swoich skojarzeń. Taka rada ode mnie. Jak oglądacie moje filmiki, jak sobie je przejrzycie tak poszczególnie, łącząc sobie, na przykład w tym filmiku była karta lisa, gdzieś indziej była karta lisa, gdzieś indziej była karta lisa, to sobie poskładacie to wszystko do całości, do kupy. Trochę, trochę, trochę pomyślunku i damy sobie ze wszystkim radę. Bardzo polecam w razie czego zapoznać się z innymi materiałami, które tutaj u mnie na kanale się pojawiły i będą pojawiać. Na ten moment to tyle. Ja jeszcze tylko chcę Wam zaprezentować taką talię Lenormand Maestro. Ja ją dostałem od jednej z moich kursantek z Francji akurat, z którą prowadziłem sobie zajęcia. Jest to świetna talia, która pomaga nam wypracowywać kolejne skojarzenia, ze względu na to, że na przykład, nie wiem, zum Beispiel, mamy tutaj kartę węża, tak? No to mamy węża, mamy jakiś kij, na którym jest pranie, tak? Mamy jakiś symbol szalika, czyli wszystko, co jest długie. Mamy jakieś kręcone schody, mamy wymiar sprawiedliwości, czyli wagę jako tako również. Mamy jakiś supeł, mamy pierwszy grzech, tak? Pokazany w kartach pokusę i tak dalej, i tak dalej. Dajmy na to karta klucza. Klucz, oj, cholero jedna, stój tu. Mamy kartę klucza, tak? Klucze do samochodu, klucz francuski. Nie, to nie jest klucz francuski. Jakiś klucz sobie załóżmy, <laughs> jakąś żaróweczkę, jakiś klucz na zasadzie karty, klucz wiolinowy, jakieś drzwi. Skojarzenia, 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 skojarzenia. Nie wiem, mamy myszy. Mamy myszy, no to mamy inne gryzonie, mamy pchły, mamy jakiś durszlak, dziurawe naczynia i tak dalej, i tak dalej. Tutaj mamy mysz, która idzie do sera, wiewiórka, Rzym i tak dalej. Znaczy tutaj mamy akurat Koloseum, natomiast no, różnego rodzaju skojarzenia są tutaj jak najbardziej wypracowywane za pośrednictwem tej talii. O, niedźwiedź, no piękny jest niedźwiedź, czyli miśki, niedźwiedź, czyli mama, która opiekuje się dziećmi, torebki, skóra, portfele, oszczędności, pieniądze jako tako, gotowanie, miód, słodycze, słodkości. Także ogólnie polecam się zaopatrywać w różnego rodzaju talie kart Lenormand, ze względu na to, że każda talia, która jest trochę niekonwencjonalna, czyli nie zawiera na sobie, nie wiem, niedźwiedź to tylko niedźwiedź, lis to tylko lis, ale jest jakoś dopieszczona graficznie, bądź zawiera jakąś dodatkową symbolikę, tak jak na przykład w talii The Lunar Nomad Oracle Cards mamy zamiast chmur, typowych chmur na zasadzie na naszym pięknym nieboskłonie, mamy perfumetkę i zaduch po prostu w cudzysłowie pokazany przez perfumy, które zostały nie rozsiane, tylko Rozpryśnięte w cudzysłowie, tak, z tej perfumetki. Skojarzenia, skojarzenia, skojarzenia. Także ogólnie rzecz ujmując, pracujcie sobie nad tym. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się przyda do jako tako kwestii związanych z interpretowaniem i rozgryzaniem. O, tutaj jeszcze w razie czego pudełeczko jest takie. Rozgryzaniem i analizowaniem kwestii związanych z rozprawami sądowymi, rozprawami dotyczącymi podziału majątku, dotyczącymi jakichś tam rozwodów, nierozwodów, spraw karnych, niekarnych itd., itd. Ja osobiście ten temat w kartach uwielbiam. Sprawy podziału majątku przy rozwodach, ewentualnie sprawy spadkowe. Uwielbiam rozgryzać tego typu rzeczy w kartach. Niemniej, tak jak mówię, to zależy po prostu tylko i wyłącznie od upodobań. A to akurat zawsze był mój konik w pewien sposób, tak samo jak zdrowie. Zdrowie też w kartach Lenormand uwielbiam. Kwestie miłosne jak najbardziej. Zresztą w ogóle karty Lenormand kocham. Także na ten moment ja Wam wszystkim bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że materiał przydatny i mam nadzieję do usłyszenia.